Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogromców Betów, z tej strony Jacob.
Z tej strony Patryk.
No i poniedziałek i niewiele dzieje się w świecie futbolu, natomiast trzeba będzie to wykorzystać. Zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, oczywiście subskrypcji, żeby być na bieżąco ze wszystkimi analizami oraz jak idą nam nasze bety. Zachęcamy Was też do dołączenia do grupy na Facebooku, tam analizy oraz na przykład Liga Typerów.
Tak jest, zachęcamy wszystkich serdecznie do grania razem z nami.
Udział.
Mhm.
Dokładnie tak. Konkurs na dziś, ciekawa informacja.
Tak, odwołany wczoraj był mecz Juve-Napoli. Tak się złożyło, że ten mecz był meczem konkursowym. Niestety nie mamy na to wpływu, ale dzisiaj w ramach zadośćuczynienia rozdamy 2 razy 50 zł za ten wczorajszy konkursik. Także dzisiejszy mecz, który będziecie obstawiać, to Norwegia kontra Darmstadt. To jest druga Bundesliga.
Dokładnie tak. Przypominamy oczywiście, że dokładny wynik, minuta pierwszej bramki, kto będzie najbliżej wygrywa, no i przede wszystkim nick z Betclica. A jeżeli jeszcze nie macie konta na Betclicu, to jest idealna okazja, żeby go założyć, bo z kodem BETY150 macie pierwsze doładowanie, pierwszy depozyt do 50 zł potrojony, czyli nie obstawiacie za 50, tylko za 150 zł, bo stóweczka wpada do Was w bonusie. Także bardzo fajna sprawa, polecamy. No i co? Powodzenia w konkursie.
Dokładnie.
Natomiast jeżeli chodzi o poprzednie kupony, to tutaj Wam się wszystko wyświetla. Progresy zaczynamy od zera, bo się udało, wszystko siadło pięknie, więc to co? Przechodzimy do progresji.
Mhm, jasne.
Przypominam oczywiście, że to wszystko są nasze analizy, to nie są żadne pewniaczki. Oczywiście możecie grać razem z nami, ale pamiętajcie, że bukmacherka jest dla osób pełnoletnich i odpowiedzialnych. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o progresję i pierwszy zakład z mojej strony, to wybrałem fenomenalny mecz, czyli Zrinjski Mostar kontra Sarajewo, czyli oczywiście Bośnia i Hercegowina, liga najwyższa, Premier League, można by powiedzieć. Jeżeli chodzi o to spotkanie, no to możemy, zaczniemy od Zrinjskiego Mostaru. Tutaj zespół, który dość wolno wystartował w lidze, natomiast teraz się bardzo rozkręcił i naprawdę wiele bramek pada. Ostatnie eliminacje do Ligi Europy walczyli z Apoelem, przegrali to w karnych, ale naprawdę dobry mecz 2-2. Wydawało się, że no jest szansa dla tego bośniackiego zespołu, żeby pójść dalej. Tak jak powiedziałem, początek mieli bardzo powolny, teraz te bramki zaczynają padać z ich strony, szczególnie jeżeli chodzi o ligę. Więc tutaj warto to mieć w głowie. Jeżeli chodzi o Sarajewo, tutaj mamy sytuację, że są wiceliderem, no i przede wszystkim są najbardziej strzelającym zespołem w lidze. Od początku ligi nie było meczu, w którym nie strzelili chociaż jednej bramki. Zdarzyło im się chyba raz zremisować, czy tam dwa razy, natomiast resztę wygrywają i przede wszystkim mówię, w każdym meczu strzelając bramki. Dlatego tutaj idziemy w kierunku, że oba zespoły strzelą gola. Co ważne, tak jak mówiłem, to że Zrinjski Mostar się rozpędzają, mieli dobry naprawdę występ w Lidze Europy, co może dodać im skrzydeł. Pomimo tego, że odpadli, to pokazali się naprawdę bardzo fajnie. Sarajewo strzela bramki, chce utrzymać wicelidera i atakować oczywiście na lidera, no a do tego potrzebują punktów, więc będzie strzelanie. To jest mój typ na progresję z mojej strony.
To jest twój bałkański typ na progresję, tak?
Tak jest.
Dobra, przechodzimy do Ligi Serbskiej.
Kocioł.
Pierwsza Liga Serbska. Pierwsza Liga Serbska to jest drugi poziom rozgrywkowy w Serbii. Kolumbara kontra Radnicki Sremska Mitrowicza. Oczywiście Kolumbara jest tutaj jak najbardziej przez bukmacherów, jak i przez ogólnie ludzi postawiana jako faworyt tego spotkania. Oczywiście chodzi tutaj o miejsce w tabeli.
Miejsce to nie jest przypadkowe. Oczywiście Kolumbara w bardzo dobrej formie rozpoczęła sezon. Teraz oczywiście dwie wpadki, punkty potracone, miejsce numer bodajże 4. Zespół ten był stawiany w roli faworyta do awansu do Superligi Serbskiej i tak też się tutaj dzieje. Kolumbara pokazuje, że na ten awans ma jak najbardziej ochotę. Jeśli chodzi o Radnicki, no to zespół ten raczej oscyluje w dołach tabeli. Myślę, że Kolumbara sobie tutaj w tym meczu poradzi, ale nie nastrzela dużo bramek, bo jeżeli popatrzymy sobie na jedną i na drugą drużynę i w ogóle na całą ligę, tą ligę pierwszą serbską, no to nie pada w niej za dużo bramek. Wyniki 1-0, 2-1, bodajże od początku sezonu padł taki wynik w jednym meczu Kolumbary i to było najwięcej bramek, jakie ten zespół w meczu tego zespołu padło, więc poniżej 2,5 gola w całym spotkaniu, taki byłby mój typ po kursie 1,66.
No dobrze, to są nasze typy na ten troszeczkę mniej piłkarski poniedziałek. 50 zł stawiamy, jako że to pierwszy próg oczywiście progresji. Poszło. No i czas na kupon specjalny.
Dokładnie.
Patryku, co tutaj mamy?
W superkursach dzisiaj mamy Asseco Arka Gdynia kontra King Wilki Morskie. Zwycięstwo Asseco po kursie 1,70. Jest to zespół, jak dla mnie, faworyt tego spotkania i tak sobie właśnie tutaj postawimy koszykówkę polską. Drugie spotkanie to będzie tenis. Mamy ROLAND-GARROS, w tym momencie się odbywa. Bardzo dobre spotkania rozgrywa tam nasza Iga Świątek, ale dzisiaj Iga gra w deblu, grała w deblu, przepraszam. A dzisiaj mamy mecz Fiona Ferro kontra Sofia Kenin.
Z French Open.
Dla mnie faworytką w tym spotkaniu jest oczywiście Kenin. Kurs 1,82 na zwycięstwo tej tenisistki. Byłoby to trochę za dużo w porównaniu z superkursem, który już mamy na kuponie. Żeby był w okolicach dwójki, wspomożemy trochę Kenin handicapem plus 1,5 seta.
1,32 to zgadza się, proszę bardzo.
Dokładnie tak.
Stawka też 50 zł, jako że zawsze tyle dajemy na kuponie specjalnym. Stawiamy zakład, no i czekamy, jak to mówisz, aż się zazieleni.
Aż się zazieleni.
No i to by było na tyle, moi drodzy. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Życzymy Wam zieloności. Z Patrykiem widzicie się jutro, we wtorek. Tam też dowiecie się, jak poszło z kuponami. No i jeżeli macie jakieś sugestie to i swoje analizy, to zapraszamy na grupę. Dzielcie się tam, będzie nam bardzo miło.
Oczywiście.
No to co? Trzymajcie się na razie i do usłyszenia.